Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale Domowy Warsztat DIY. Dzisiaj chciałem zaprezentować taką dmuchawę firmy RYOBI. Kupiłem sobie taką dmuchawę, jeszcze tego nie używałem, nie wiem, czy to w ogóle będzie fajnie działało, czy nie, ale ponieważ tak jak już w poprzednich odcinkach pokazywałem, mam już kilka, chociaż niewiele narzędzi tej firmy. Mam dwa akumulatory, także postanowiłem jeszcze coś dokupić, bo to jest po prostu najbardziej ekonomiczne kupować tej samej firmy, z której już mamy akumulatory. Także dokupiłem sobie taką dmuchawę bez akumulatora, no bo już mam. I za chwileczkę to rozpakujemy i zobaczymy, jak to będzie działało, co w ogóle jest w środku, jaka to jest jakość wykonania, czy to w ogóle się opłaca i czy to ma sens. Tak wygląda maszyna. Myślałem, że jest mniejsza, ale wygląda fajnie, kosmicznie można powiedzieć. Jest jeszcze taka tuba, którą zakładamy na koniec, z tego co widzę. Mamy instrukcję, to sobie poczytamy jeszcze o parametrach. Chociaż tutaj jakieś podstawowe parametry na tym pudełku widać. Regulacja prędkości obrotowej. Chociaż nie wiem, gdzie by to miało być. Ale skoro... No tak pewno jest w przycisku, ale to sobie za chwileczkę sprawdzimy. Urządzenie nie jest jakieś mega ciężkie, 2,1 kg, 160 km na godzinę prędkość wydmuchiwanego powietrza i wydmuchuje równowartość prawie 8 metrów sześciennych na minutę. Jak na zdjęciu widać, fajnie powinno tutaj wydmuchiwać liście, ale czy tak będzie, to się okaże. Może byśmy jeszcze założyli tę końcówkę, no bo jednak trzeba ją chyba założyć. I ten nosek jest od strony tej zewnętrznej, tak przynajmniej na obrazku widać. Powinno się nam to jakoś zaczepić, aczkolwiek zaczepić się nie chce.
No, powiedzmy, że zaczepienie tego to jest takie średnie. O, plastik. Nie wygląda to źle. Zamontujemy sobie baterię, tylko musimy ją najpierw skołować. I nawet się udało, bo nie było daleko. Czwóreczkę założymy. Bateria niedawno była naładowana, konkretnie wczoraj ją naładowałem na potrzeby tego filmu. Zresztą zawsze się staram, żeby była naładowana. I teraz możemy coś spróbować podziałać. No i rzeczywiście tutaj w tym spuście jest regulacja prędkości obrotowej. Lekko naciskamy, to wieje lekko. Mocniej naciskamy, to wieje mocno. A jak to będzie działało w praktyce na zewnątrz, no to za chwileczkę sobie zobaczymy w ogrodzie. Fajnie, czuję się jak w NASA. Spróbujmy troszeczkę ogarnąć podwórko. I kolejna sprawa rozgrzebana przez ptaki.
No i powiem tak, jak było widać, maszyna całkiem niezła, nieźle sobie radzi w ogrodzie, aczkolwiek wiadomo, mokre liście i tam co na początku było pokazane takie, nie wiem co to jest, naleciało coś z drzewa i po deszczu przyklejone, bo jeszcze dzisiaj padało, po deszczu przyklejone do kostki. No to ciężka sprawa, żeby wydmuchać, ale nawet mokrą korę, mokre zrębki wydmuchuje elegancko, żołędzie jak było widać też. Także myślę, że jeśli liście będą suche, to nie będzie większego problemu, no chyba że z wysokiej trawy, no to z wysokiej trawy, no to może być jednak problem, ale na pewno nie jakiś mega duży. Także powiem szczerze, spodziewałem się, że sprzęt będzie gorszy, że nic z tym nie zdziałamy, ale na tą chwilę mi się podoba. Co do baterii, pobawiłem się z 10 minut. Bateria była pełna, 4 kreski, teraz są 3. Także myślę, że z pół godziny takiej spokojnej pracy ciągłej to powinno wystarczyć na te pół godziny. No a zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. I tak mam dwie baterie, więc myślę, że jakoś to będzie. Zresztą tego dmuchania to nie ma też jakoś strasznie, strasznie dużo w ogrodzie. No ale to wiadomo, każdy ma inaczej. Jak na tą chwilę myślę, że tą maszynę za te pieniądze można polecić. No i cóż, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam wszystkich do oglądania innych moich filmów na moim kanale Domowy Warsztat DIY. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia. No i tu bym zapomniał, zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału i do zostawienia łapki w górę, jeśli komuś ten film się podobał. Jeśli nie, no to może nie dajcie łapki w dół chociaż.